Siemano mordy, ja jestem Damian i to jest zwiastun kanału i ogólnie opowiem wam o tym kanale, co na nim będzie się pokazywać i co będziemy na nim robić. I może zacznijmy od tego, czemu zrobiłem ten kanał. Zrobiłem ten kanał, bo interesuję się bardzo hulajnogą, dużo już na niej jeżdżę, bo jeżdżę ponad już dwa lata. Eee, co jeszcze? Jeżdżę dużo ogólnie z kolegami, nowych trików się uczę i chciałem też wam jakby nagrywać to i komuś to pokazywać i pomyślałem, że stworzę kanał, przez który wam będę wszystko pokazywać. I ogólnie na tym kanale się będą pokazywać różne Game of Scooty, Game of Piggy, jakoś tak, nie pamiętam jak się nazywa dokładnie, ale właśnie tak. Yy, nie wiem, jak na przykład nauczyć się jakiegoś triku będzie się pokazywać i mm, no takie właśnie rzeczy z hulajnogą związane bardziej. Na przykład jak się nauczę jakiegoś triku, to vlogi na przykład wam będę nagrywać, na przykład pierwszy vlog wleci jutro. Nie wiem jeszcze o której godzinie, ale wleci. <clears throat> Yy, ogólnie to tak, mam na imię Damian, mam szesnaście lat, pierwszego kwietnia mam urodziny, więc można już powiedzieć, że mam szesnaście. Yy, jeżdżę już dwa lata na hulajnodze, chodzę do pierwszej technikum, wszedłem na zawód yy, mechanik urządzeń dźwigowych, czy jakoś tak? Technik urządzeń dźwigowych, o może tak. I to chyba już tyle. Mm, tak. Yy, I co? Jeśli wam się ogólnie odcinki będą podobać, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. A już się z wami żegnam do pierwszego vloga. Cześć!
Close. I haven't been the same since I loved that hoe.